Witam serdecznie wszystkich klientów, a w szczególności tych, którzy są kibicami Ruchu Chorzów. I dla nich mamy bardzo wielką atrakcję. Jeżeli zrobicie zakupy do 24 lipca w wysokości powyżej 100 zł, będziecie brać udział w losowaniu vouchera na rozgrywki na najbliższy sezon. I oczywiście to jest ta niespodzianka, proszę zobaczyć. I oczywiście zapraszamy.